Witam serdecznie, Piotr z tej strony, krótki update dla funta jena i funta dolara. To jest sytuacja, o której dzisiaj rano piszę i tutaj proponowałem wejście i napisałem, że ja już wszedłem w pozycję. Co prawda proponowałem cenę 62, ale tak jak napisałem przed chwilą, ja już jestem w pozycji z tego względu, że myślę, że tu się kończył diagonal i tu jest górne ograniczenie tego diagonalu. Tu było 1, tu było 2, tu było 3, tu było prawdopodobnie 4 i tu była ostatnia fala w tym diagonalu. To jest wszystko jako fala C. I ta fala C, ona może lekko przełamać tą linię, którą poprowadzisz między pierwszą falą i falą trzecią. I tutaj się to działo raz, dwa i trzeci raz. I było widać, że rzeczywiście ten rynek walczy tutaj na półgodzinnym, na pięciominutowym z tymi wykresami, z tym oporem. Tutaj ma taki opór. I chyba przed paroma minutami pisałem, że jeżeli wejdą, raczej bym powiedział, że jeżeli by wybili ten dołek tutaj bardziej 40, 37, 40, 42, zaraz na minutowym widziałem 42 cenę, myślałem. Tutaj jest 44, jeszcze 42 jeszcze nie wybili, ale ja myślę, że to tutaj, o, tu jest cena 40. Tu jest też jakaś korekta w tym miejscu. Zastanawiam się, na ile to jeszcze może być. Myślę, że to była ostatnia fala, że to po prostu pójdzie w dół. Co prawda nie podoba mi się trochę, chciałbym, żeby to zobaczyć, żeby to już weszło też w obszar tego szczytu, tak, czyli żeby to zaczynało powoli wybijać kolejne dołki. A tutaj jeszcze ewentualnie można by to rozmyślać z perspektywy minutowego wykresu, że tu jest pierwsza fala, tu jest druga i tu jeszcze będzie trzecia fala. Tak, to może takimi trójkami tam też się kończyć ten diagonal. W zasadzie on się powinien kończyć trójkami. Ja go początkowo trójkami to traktuję jako trójkę, tu traktuję jako trójkę i tu może było raz, dwa i też jeszcze jakieś trzy będzie, więc jeszcze raz ma prawo ewentualnie podciągnąć, tak, że to już jest takie tutaj bardzo, bardzo nabrzmiałe. Tak więc albo wybiją w górę, zaraz uciekną w górę, albo tu jeszcze spróbują wyrzucić tych, którzy już weszli w krótkie pozycje. Tak, bo to tak się też często dzieje, że spróbują jeszcze raz tych wyrzucić, którzy tu już siedzą dobrze w krótkich pozycjach, mówią, ok, są już zabezpieczeni. Tak, a oni tu jeszcze lekko przetestują. Ważne, aby nie wybili tej linii tutaj, tej linii, bo wtedy też można traktować to jako korekta. Jeżeli to wybiją mocno z tej linii, to prawdopodobnie to już nie jest korekta, tylko po prostu coś innego. Ale raczej bym też nie myślał, że to jest coś innego. Tak? Jedyna rzecz, jaka by tutaj jeszcze mi przychodziła do głowy, to jest, że ewentualnie tutaj było jakieś W, to jest X, to jest Y, to jest X i tu jest Z tworzące się, tak? Tworzące się Z. No, teoretycznie to jest fala B, tutaj jest fala A, to jest fala B, tu poszedł ruch pięciofalowy do dołu.
A oczekuję, że ta fala B nie powinna specjalnie wysoko podejść ze względu na to, że to jest ruch pięciofalowy. Tutaj jest 5, więc 103, to tak właśnie 60, funt jen lubi 70%, nie powinien tutaj już więcej wychodzić. Tak? Jeżeli ten szczyt wybiją, tak, nad którym jest stop loss umieszczony, to myślę, że po prostu pójdą w górę. Co prawda ten stop loss pisałem Wam o cenie 86, to jest dokładnie nad 89, podałem oficjalnie 96, tak, czyli uwzględniłem ten korpus tej świeczki, tak, więc tutaj jeszcze nad tym szczytem, ale podejrzewam, że jeżeli to będą tu wybijać, to będą kłopoty z tą pozycją, tak. Jeśli chodzi o inną technikę, jeśli chodzi o tą technikę wybicia z sesji azjatyckiej, to tutaj jest poziom 161 sesji azjatyckiej. Tak, to jest poziom ceny 75, stąd podawałem alternatywną cenę do wejścia 75. Tak, na ten moment, ono tutaj się pokazuje zielona świeca, 9:15. Dobra, zerknijmy na tego funta dolara. Funt dolar to jest to, co tutaj przed chwilą, tu u mnie taka luka mała, wygląda, że mam lukę, ale przez chwilę nie miałem internetu, więc być może ta luka za chwilę zniknie. A otwarcie tutaj, ona jest domknięta, wygląda na domkniętą, tak, tu jest taki kanał, z tego kanału się rynek wybija, więc jeżeli by się wybił na tej świecy, czyli tutaj zapisałem, że się tu pokaże czerwona świeca, to w zasadzie można być zaraz po tej świecy ze stop lossem nad tym szczytem, tak, stąd pisałem 39 stop loss, podawałem też stop loss, ten sygnał nie jest jeszcze wysłany, podawałem stop loss tutaj 59, tak, no, musi to wytrzymać po prostu, to musi to wytrzymać, w zasadzie ten rynek musi spadać, tak, jak ludzie na czerwoną świecę powinien raczej spadać. To może być lekkie cofnięcie ze względu na próbę retestingu tego obszaru i oczywiście to się musi wybić, więc nie mamy jeszcze pewności, czy to się na pewno wybije. Tak, to może podejść do góry, dopiero się wybić. Tak, wcale nie jest to powiedziane, że tak się stanie, więc na to trzeba zaczekać. Tutaj był wczorajszy trade, który wczoraj pokazywałem na euro-dolarze w tym obszarze. Rano tu było wybicie na sesji londyńskiej. Czasami ten rynek dopiero w kolejnym dniu przetestuje ten obszar. Czyli popatrzycie na euro-dolara, to co pokazywałem na euro-dolarze, myślę, że tutaj było 1, 2, 1, 2, 1, 2, 3, 4, ewentualnie 5. Jeżeli tu ma być 4, to tutaj ten rynek dochodzi do poziomu 38,2. Tak, to jest jakieś 11,16, a patrząc na ten obszar, to tu jest 10,94, tak, więc to może gdzieś tutaj w tym obszarze odwrócić. Tu się może pokazać odwrócenie. W ten sposób można by szukać kolejnego trade setupu, tak, czyli kolejnego ewentualnie wejścia w długą pozycję. Tutaj by się coś mogło powstać. W zasadzie gdyby tutaj powstała długa, o ten tutaj próbuje ciążyć w dół ten funt dolar. Zobaczmy tego funta jena, no na 15-minutowym tutaj ma doji i jeszcze jedno doji. Na 10-minutowym No tak, tutaj widać pewną słabość, tak, na tych górnych cieniach, tak, ale to nigdy tutaj nie ma stuprocentowej gwarancji, że ten rynek rzeczywiście już odwrócił i nie zrobi jeszcze żadnej niespodzianki. Rynek czasami zrobi jakąś niespodziankę. Rynek Forex może zrobić wszystko to, nawet to, czego się nie spodziewasz, więc z takim nastawieniem powinieneś pilnować swoich pozycji i swoich wejść. Nigdy nie wolno być zbyt pewnym tych swoich wejść. Trzeba mieć pewną odwagę do tych wejść, ale nie można tutaj zbyt dużych pieniędzy postawić, że się to na 100% tak rozstrzygnie. Także zobaczymy za moment. Teraz cena 62 weszła, także widać, że rynek prawie zawsze musi dociągnąć do ceny, którą potrzebuje osiągnąć. Teraz jest pytanie właśnie, czy tutaj się zatrzyma przy 73,4 najwyżej, tak, więc nie powinien tutaj, nie powinien temu szczytowi zagrozić. Tak? Jeżeli temu szczytowi będzie zagrażał, to prawdopodobnie ten szczyt też będzie wybity, więc wtedy należy to inaczej rozliczyć ten ruch tutaj korekcyjny, wtedy byłoby AB, ewentualnie tu by było C, to była cała korekta 1, 2 i tu idzie ruch 3, tylko że to nie wygląda na impuls jeszcze dla mnie, tak, to nie jest impuls. Co prawda mógłbym się tutaj zastanawiać nad tym, czy tu nie był diagonal w tej części, raz, dwa i tutaj, ale kolejny diagonal, nie, raczej to musi być korekta. Jedyny problem, jaki tu może powstać, no to że ta fala B dojdzie tutaj prawie że do 100% fali A, tak, więc to 96, które jest podane, no to jest prawie że 100% fali A. Tak więc jeżeli będzie wybijane 90%, to prawdopodobnie wybiją więcej, tak, więc wtedy jest coś innego. Ok, minęła kolejne pół godziny, jak widzicie tutaj ten rynek wrócił z powrotem do góry na tym funcie dolarze. Na funcie dolarze myślę, że ten rynek jest w trendzie, wykonał piątkę wczoraj wzrostową, więc może być korekta, to jest ruch korekcyjny. I tu, ten ruch tutaj może być, tu jest A, tu jest A, tu jest B, tu było C na tym dołku i od tego dołka idzie C, A, B i C. Tak, oni tutaj doszli do 61, no FIBO 100, te poziomy tutaj, więc rynek mógłby tu jeszcze raz podejść pod to górne ograniczenie tego kanału. Myślę, że ten kanał mógłbym teraz troszeczkę w ten sposób poprowadzić, tak, żeby uwzględnić ten dołek tej świecy, a tutaj by się to troszeczkę o tak przesunęło, tak, więc jest tutaj FIBO 100 przy cenie 46 teoretycznie, tak, więc czasami rynek dociągnie, czasami nie dociągnie, więc tak to tutaj, nie wiem, to można by szukać na niskim interwale, to się rozliczyła już piątka wzrostowa, tak, nie da się w tym, może zobaczę na minutowym, czy mi się tutaj doliczył, o tutaj jakieś jest, powiedzmy, tu jest raz, dwa, raz, dwa, trzy, cztery, Może tu nawet było raz, dwa, tutaj była cała trójka, może tu była czwórka i piątka, a to była dwójka taka i tu już idzie nowy ruch spadkowy. Może być to wszystko tutaj 1, 2, to było 3, jeżeli nie wejdą w ten obszar tutaj, no to to może być cały czas czwórką, przy czym to jest jakieś powiedzmy 5, 3, 5, czyli coś w zygzaku. Tak, jeszcze tam spróbują lekko naruszyć ten szczyt. Jeśli chodzi o tego funta jena, to na 10-minutowym pokazała się taka spadająca gwiazda na doji. Na 15-minutowym wygląda to w ten sposób. Tutaj nadal jest zielona świeczka, co prawda ma górny cień, ale tutaj nadal trzymają tą cenę u góry. Jeśli chodzi o półgodzinny, no półgodzinny to się zamknęła, ta świeczka zamknęła się kolejny raz poniżej tej linii. Tak, mógłbym to odczytać prospadkowo, tak, chociaż tutaj taka presja wzrostowa jest. Rzecz, którą dzisiaj rano napisałem na Google Plus, tak, ten ruch tutaj wzrostowy, to oni tutaj dosyć łatwo poszli w górę. Tak, dosyć łatwo, mocno tymi świeczkami 3-godzinnymi i w zasadzie tutaj są zielone świeczki 3-godzinne. Tak, ta ostatnia świeczka to jest aktualna świeczka, która się o 11 będzie kończyć, więc ta była poprzednia. A ja na nią zwracałem uwagę, patrzyłem, że ona jest taka może troszeczkę słabsza i może dać ten ruch spadkowy w tej chwili, ale one w sumie są zielone, tak, one są zielone i ten rynek tu miał tylko czerwoną świeczkę na chwilę na dziennym, tak, no, zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Myślę, że podstawą tego trade'u jest fakt, że tutaj jest ruch pięciofalowy do dołu. Tak myślę, że tu się rozwinął ruch pięciofalowy do dołu, to było wybicie, więc to musiała być trójka w tym miejscu, trzecia, trzecia przy okazji czwarta i tutaj na tych cieniach się kończyła piąta fala. Tak, więc to może być korektą, ma prawo być korektą, tym bardziej, że wygląda na korektę, nie wygląda na wyraźny ruch pięciofalowy, nowy impuls wzrostowy pięciofalowy. Tak. Więc na tym tylko mogę bazować. Staram się też w moich trade'ach przestrzegać zasady następującej, że jeżeli trade się mi nie rozwija od razu tak, jak powinien się rozwijać, a oczekiwałbym, że tutaj to 62 wejdzie i będzie ten rynek spadał, to staram się taki trade bardziej krytycznie oceniać i szukam ewentualnie elementów, które by potwierdzały tą siłę tego spadku. Tutaj co prawda na minutowym była mocna reakcja przy tej cenie 75, przy tej cenie alternatywnej, nawet nie było 75 po stronie bid, tak, 72 weszło, a jest dosyć mocna reakcja na minutowym wykresie, a na pięciominutowym no może tu powstać formacja objęcia, tak, więc jeżeli ona nie powstanie, to myślę, że zaproponuję ucieczkę z tego trade'u. Tak, gdyż po prostu no, może się to, myślę, że powodem ku temu jest fakt, że to jest po prostu trend wzrostowy i rynek tutaj może sobie po prostu z tym dosyć łatwo poradzić. Tak, szczególnie to podejście na tych 3-godzinnych świeczkach to jest to, co mówiłem, więc czekam teraz tylko jeszcze parę minut na zamknięcie. Tu może być raz, dwa, trzy, cztery, pięć. To może być pierwsza spadkowa, pierwszy spadkowy ruch pięciofalowy do dołu na minutowym wykresie. Tak więc byłby jakiś ruch pięciofalowy do dołu. Dobrze, 10, 5-minutowy, 15-minutowy, no może powtórzyć jakąś taką 10-minutowy. No zobaczymy. Napisałem przed chwilą na Skype'ie, że mi się to troszeczkę nie podoba. Nie podoba mi się to z tego powodu, że pomimo tutaj dosyć mocnej formacji objęcia na 5-minutowym wykresie, to tutaj na 10-minutowym wykresie powstała taka zasłona ciemnej chmury, która co reaguje na ten obszar, który był obszarem oporu. Teraz on się robi obszarem wsparcia, tak? Od góry. Oni go przebili, testują od góry. Pytanie, czy przejdą z powrotem w dół. Tak, więc no, ta świeca się tak troszeczkę słabiej zamknęła, jeśli o mnie chodzi. Tutaj na tym 15-minutowym wykresie, co prawda te górne cienie świadczyłyby o tym, że ten rynek próbuje rzeczywiście odwrócić, więc najprawdopodobniej, jeżeli ten rynek ma odwrócić, to on tutaj na półgodzinnym wykresie pokaże w końcu czerwoną świecę. I po tej czerwonej świecy dopiero może powstać jakaś korekta w górę i dopiero pójdzie ruch spadkowy. I często jeżeli się wejdzie na samym szczycie, rynek idzie w dół, dopiero lekko w górę, wyrzuca najczęściej jeszcze tych, którzy sobie tutaj zabezpieczyli pozycję i dopiero leci w dół. Tak więc taka sytuacja się zdarza. Tak, i z tego ona właśnie wynika, że ten pierwszy ruch dopiero się rodzi, korekta i dopiero ruch. Wtedy jest ten ruch najmocniejszy, ten trzeci ruch jest najmocniejszy, tak, trzecia fala jest najmocniejsza i fala C jest najmocniejsza, bo wtedy coraz więcej ludzi już rozumie ten ruch i widzi, co się tutaj wydarzyło. No teraz w tym momencie się zakończyła właśnie półgodzinna świeczka i godzinna świeczka i dociągnęli, że tak powiem. Tutaj jeszcze się obawiałem, że powstanie, no właśnie, co prawda taka trochę można powiedzieć słabsza, ale oni są tutaj dosyć mocni w tym ruchu wzrostowym, także to mi się nie podoba. Więc zostawię to na ten moment. W takiej sytuacji też często redukuję wielkość mojej pozycji, tak? Czyli zmniejszam ją po prostu, tak? Jeżeli miałem 1%, no to zmniejszam tą pozycję, tak? Gdyż często, jeżeli myślę, że coś jest nie tak, mam małą wątpliwość, to wtedy raczej to na niekorzyść takiej pozycji rozstrzygam, tak? Żeby nie było żadnej wątpliwości, że co prawda tutaj patrzyłem teraz trochę na ten wolumen, tak jakby ten wolumen już też rośnie, ale nie utrzymują tej ceny, tak go można interpretować, tak? Jeśli chodzi tutaj, tu był niski, on wzrósł i w tym momencie Tutaj w tym obszarze, no ten ruch wzrostowy tutaj, temu ruchowi wzrostowemu towarzyszy niższy wolumen, tak? Mogłoby to świadczyć oczywiście o braku siły na wzrost z kolei, tak? Ale cały czas są świeczki zielone, na zielono się zamykają, szczególnie na godzinnym wykresie na zielono się zamknęły, więc to jest to ryzyko. I tu na tym 3-godzinnym to musiałoby być czymś innym niż piątką spadkową, więc tutaj mógłbym jeszcze to sprawdzić, czy to się jakoś rozliczy w inny sposób niż jako piątka spadkowa. No to by musiało być A, musiało być 3, 3 i tu ewentualnie 5 by poleciało, tak? Ale to, co przemawia za tym, że to jest impuls, że to była trzecia fala, jest fakt następujący, to znaczy, o, tutaj mam kanał, tak, i rynek zrobił ruch, ruch i wybił z tego kanału, tak. Tutaj była taka reakcja, że właśnie nie potrafią wybić, w końcu wybili z tego kanału, testowali od dołu ten kanał i zakończyli to. Testowanie od dołu jest często czwartą falą i tutaj piąta fala, która nie pokonała tych dołków, tak, więc równocześnie 50% tutaj jest poziom FIBO 50, 261 przy tym, także raczej to by przemawiało za ruchem raz, 2, 3, 4, 3, 4 gdzieś tutaj i 5, tak, może to było nawet tu całe 3, tu 4, ze względu na ten mocne cofnięcie się tego rynku, tu 3, tu 4 i tutaj fala piąta już miała raz, może tu było 2, tu było 3, tu było 4, tu było 5, tu się rozpoczął nowy ruch, tak, więc A, B, C, A, tutaj A, B, C, B, no i tutaj to C idące, raz, dwa, raz, dwa, myślę, że tu gdzieś było po drodze 3 właśnie i to jest to ostatnie 5, tak, ale trochę za mocno się to rozbudowuje w górę, więc jeszcze może być rozliczenie WX, Y, tak jak powiedziałem, X, no i to jest Z tutaj jakieś. Tak, ale jeśli to się będzie trzymało tego kanału, to jest ok. Jedyny problem jest taki, że może teoretycznie to dojść do tego szczytu. Teoretycznie. To jest jedyny, ale na to już nie mamy żadnego wpływu. Tak? Więc z tego względu, że miałem te pewne wątpliwości, trochę zredukowałem moją pozycję. Zobaczę, co się z tym wydarzy. Tak? Nie jest to tak idealne, jakbym chciał. Tak? Tutaj na rozliczenie wchodzę. Nie ma tutaj, przeszkadza mi właśnie ten fakt, że to podejście, tutaj zielone świeczki na 3-godzinnym są i formalnie ten rynek jest w trendzie wzrostowym. Jeśli chodzi o to rozliczenie, tutaj to traktuję jako alternatywne rozliczenie. Z tego względu, że zaczynam myśleć, że tutaj powstał ruch pięciofalowy do góry, to byłoby 5, 3 i to było 5, tak? Tutaj poleciał rynek dosyć mocno w dół i piątką poleciał w dół. Więc ja jeszcze podejrzewam, czy tutaj nie powstaje raz, 2, 3, 4, 5. No to tutaj trochę za wysokie się już robi. To jest jedyny problem tego ruchu. Więc wtedy musiałbym przyjąć, że tutaj jest raz, dwa i tu jest znowu raz i to było 2, to było korektą 2. Tak, być może to było jakieś tutaj Jeszcze raz do tego wrócę, więc być może tutaj było ABC, tu było ewentualnie, czyli to było WX, tu było w tym obszarze było X, a tu poleciało Y jakieś, tak? To jest Y. Tak, więc WX tu jest Y, więc w ten sposób tylko to rozliczenie można traktować, wtedy jest to korektą. No a to by musiało być nowym ruchem wzrostowym, nowym impulsem, ale tak jak już powiedziałem parę razy w tym wideo, no raczej mi to nie wygląda na impuls. Tak, zobaczymy. No, proszę zobaczyć, co funt dolar robi. Zaraz są u góry, tak, zaraz są w góry. To może być A, B, ewentualnie C. Cały czas to się może tutaj, może musi to się rozliczyć, dopiero wtedy nastąpi to odwrócenie ewentualne, tak. Tylko że tutaj mi mniej ten trade na krótką pozycję pasuje, chociaż tutaj podejrzewam, że to jest właśnie A, to jest B i tutaj będzie C do dołu. Tak, więc to dojrzewa. Tak, to jest B jest często takim właśnie taką męczarnią. O, B tak dojrzewa. Tak. Więc zobaczymy, co się wydarzy. Dobrze, robię w tej chwili przerwę. Na ten moment, za pół godziny pewnie sprawdzę rynek, za pół godziny, za godzinę może. Dobrze, mamy teraz godzinę 14:30 czasu polskiego i rynek wygląda w ten sposób. Męczył się od rana z tym trade setupem dosyć, naprawdę dosyć długo. Tutaj około godziny 13:30 wybił z tego kanału, o którym opowiadałem, myślę, że w tym wideo. Tu jest taka świeczka, jakby odwrócony młotek, więc jeżeli tu się pokaże zielona świeczka, to będzie niedobrze dla tej pozycji, tak? Gdyż wtedy jest ryzyko, że po prostu to będzie odwrócenie. Dobry jest faktem to, że się tutaj to wybiło, tak? Ale zaraz zobaczymy, jak ten rynek będzie reagował, gdyż tak właśnie reaguje i spadkowo, i wzrostowo. To są te minutowe świeczki na ten moment. Wydaje mi się, że to powinno pójść w dół, że to jest właśnie, tutaj był ten moment, kiedy jeszcze się teraz trochę będą bronić. Jeżeli mieliby pójść w dół, to by lecieli mocno, mocno w górę. To jeszcze może nastąpić, tak? Więc to, co w tym wideo mówiłem, jeszcze tutaj zobaczmy te 3-godzinne świeczki. No właśnie tu jest taka świeczka Doji, która nie jest poza Bollinger Upper Band, byłoby lepiej, ale ona była czerwona co do swojego takiej wymowy, raczej prospadkowa. A na ten moment tutaj, no to jest teraz ta chwila, która zadecyduje, powiedzmy ta półgodzinna świeczka zadecyduje o tym, co się będzie działo. Jeśli chodzi o tego funta dolara, którego tutaj obserwowałem też, to zobaczcie, co się z tym funtem dolarem zadziało. On podszedł w górę, teraz te dane były tak trochę gorsze dla dolara. W zasadzie one są mieszane, te dane, dlatego nie wiedzą, jak je zinterpretować. Tak, zobaczymy, czy to się jakby tu utrzymało prospadkowo, czy nie. Jeżeli nie, no to może to jeszcze troszeczkę jakoś tam dojrzewa i może w końcu ta świeca będzie czerwona. Tak, to by też mogło pomóc funtowi jenowi.
To też w pewnym momencie mnie Aram pytał, chyba wczoraj czy wczoraj rozmawialiśmy na temat też jak duży, kiedy te większe TP, a kiedy trochę te mniejsze TP. Ja powiedziałem, że zawsze rynek robi 1 do 3, tak? Tylko pytanie, jaka grupa graczy, jaki TP robi, tak? Więc jeżeli teraz tu weszli gracze na przełamanie tej linii wsparcia, trade setup ma się rozwinąć, to oni mają stop loss tutaj nad tym szczytem, czyli oni mają 30 pipsów, tak? Więc przy 60 pipsach to mają 1 do 2 i wtedy będą myśleli o co najmniej zabezpieczeniu pozycji, jak nie zrealizowaniu 1 do 2, tak? Gdyż mogło to trochę za długo potrwać wszystko już, tak? Bo może tu od rana próbowali wejść i to są tą sytuacją też trochę zmęczeni, tak? I oczywiście no, będą próbowali do 1 do 3 rozegrać ten trade setup, tak? Więc jakieś 90 pipsów, tak? No to jest mniej więcej też to wejście, które ja tutaj miałem ze stop lossem, co prawda tutaj wysoko, ale teraz myślę, że jeżeli ten rynek miałby wracać, będzie wybijał ten szczyt, raczej to też wybije, tak? Więc czasami w takich sytuacjach, jeżeli jesteście, no to w zasadzie wybijanie tego szczytu to nie ma nadziei na to specjalnie wielkiej, że to się tu wytrzyma nad tym szczytem. Tak? Co prawda mogłoby to tutaj wytrzymać, uważam, że dalej to jest korekcyjne rozliczenie i ten rynek być może rozpoczyna ten ruch spadkowy w tej korekcie, tak? Czyli miał część spadkową, korekta, korekta, no i jeszcze jedna część korekcyjna. Zobaczymy, czy to się wydarzy, czy nie. Patrząc na reakcję na euro-dolarze i na funcie dolarze, możemy powiedzieć, że te dane raczej są bardziej na korzyść dolara, tak? Gdyż ten euro-dolar i funt-dolar tracą. Tak? No w tym momencie dolar-jen może iść w górę, co powoduje, że ten funt jen ma takie troszeczkę mieszane tutaj ruchy, tak? Bo funt, dolar jen idzie w górę, czyli jen by się troszeczkę osłabiał, tak? A funt się osłabia w stosunku do dolara, tak? Więc powoduje, wypadkowa tutaj jest taka troszeczkę mieszana, tak? Ale myślę, że może to tutaj się rozwinąć jako ruch spadkowy tutaj gdzieś do tego dołka, nawet ten dołek wybić i chyba to tutaj mam na tym wykresie już też tak zaplanowane, gdzie by to mogło dojść, tak, żeby to była tu jakaś korekta, no to tutaj 193,80 i więcej tutaj do tego dołka, tak, czyli wejście jeszcze raz. Ja myślę, że część graczy tutaj weszła, nawet tak jak mówię, jak tutaj, o, część tutaj weszła 30 pipsów, mają 60, tak, no tutaj w tych okolicach będzie 90, tak, ale jak rynek zrobi 60, zrobi 90, to zrobi 120, tak, wybije trochę ten dołek tutaj od tego miejsca 130 pipsów, no. W zasadzie jak rynek leci, no to później już można trzymać pozycję i mieć, że tak powiem, na uwadze to, aby że pozwolić temu rynkowi się rozwinąć. Ja wiem, że to czasami nie jest specjalnie łatwe i się ucieka, tak, no ale to trzeba jakoś tam tym sobie przemóc.
Ok, czyli teraz krótki komentarz na koniec. Jak widzicie, rynek poleciał. Trzeba było na to czekać w zasadzie pół dnia. Tak, więc to tak tyle czasu czasami trwa taka sytuacja, więc rynek ją teraz rozwinął i powinien ten ruch móc zejść tutaj do tego dołka. Tak, więc na chwilę obecną ci, którzy tutaj wchodzili, to nie mają jeszcze swoich 1 do 2, tak, 1 do 2, więc myślę, że do 1 do 2 będą trzymali. Są takie pierwsze reakcje na ten spadek, takie ewentualnie jakieś takie pierwsze świeczki zielone się pokażą <clears throat> na niższych interwałach. O, jakaś taka próba odreagowania, w zasadzie odreagowania z tego względu, że po prostu jest ileś tam zarobione. Tak, można powiedzieć, że ci, którzy tutaj wchodzili, to to pierwsze wejście, tak, czy to wejście, które tam alternatywnie proponowałem ze stop lossem 89, tak, to tam było jakieś 20-30 pipsów, no to jest 60, tak, więc jest 70, tak, więc 20 to 80, 1 do 4. Ci, którzy tutaj wchodzili z tym szczytem 60 pipsów, mają 60 pipsów, mają 1 do 2, tak, więc trzeba na tych patrzeć tutaj. Ci mają 1 do 2, więc pytanie, czy będą mieli 1 do 3 gdzieś przy cenie 193,70, więc to jest takie zdanie komentarza. Raczej można tutaj, patrząc na pomiar teraz, oczekiwać, że ten rynek się tutaj rozwinie gdzieś do tej ceny, do tego FIBO 100, tak, czyli tej długości tego ruchu A, B i C. Jeśli to wybije mocno tutaj tą linię wsparcia, czy linię z tego kanału mocno w dół, to prawdopodobnie to jest coś innego, tak, to znaczy tutaj idzie ruch spadkowy w dół. Zobaczymy, czy to nastąpi, czy to nie nastąpi. Tutaj patrząc na tego funta dolara, o którym też tutaj mówiłem w tym wideo, no tutaj jest takie mocne, mocne wybicie, tu już nie było ewentualnie dodatkowego retestingu, tak, więc tu było wybicie, tak, stop loss musiałby być nad tym szczytem, <clears throat> ale tutaj się nie decydowałem na wejście, tak, stwierdziłem, że po prostu trochę to jest takie dla mnie fałszywe i w zasadzie tutaj ja proponowałem 39, mówiłem o stop lossie 39, on by wytrzymał ten stop loss, tak. No jeżeli się nie wejdzie czasami w takim momencie, to się nie wejdzie po prostu w ogóle najprawdopodobniej, tak? Chyba się tutaj cofną do tego FIBO 100, bo to jest teraz takie jakby wybicie na sesji londyńskiej, osiągnęli 161, częściowo będą też oczywiście już z tego powodu zadowoleni, to jest ta długość, tak, i mogą wrócić tutaj i dopiero wtedy ewentualnie jeszcze raz. Tylko że patrząc na ten ruch, on może być ruchem korekcyjnym.
Więc to można wziąć teraz ten ruch, odłożyć. Tu się tutaj skończy, więc tu szła cały czas korekta, Fibo 100 jest w tym miejscu. Tak więc lekko wybite 50, 55, 80, ewentualnie troszeczkę więcej. Tak. Powinno to też ciążyć w dół. Ok, także kończę na tym. Wideo ma prawie pół godziny, także trochę będzie czasu, zanim to się tam na YouTubie znajdzie. Dzięki za uwagę i pozdrawiam.